19 października 2011 roku pieśnią Gaudeamus Igitur zainaugurowano pierwszy rok akademicki Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Świętochłowicach. Organizacja zgromadziła wokół siebie blisko 100 świętochłowickich seniorów, którzy chcieli poszerzyć swą wiedzę oraz zdobyć nowe umiejętności. Choć zebranie założycielskie stowarzyszenia miało miejsce już rok wcześniej, to dopełnienie niezbędnych formalności zajęło kilka miesięcy i żacy mogli rozpocząć swą przygodę z nauką właśnie jesienią 2011 roku.
Będą też zajęcia fakultatywne z zakresu profilaktyki, ale również przewidujemy wykład z dietetyki, który później może przekształcić się również w takie okresowe spotkania, niekoniecznie cotygodniowe, spotkania warsztatowe.
Patronat nad uniwersytetem objęła Akademia Wychowania Fizycznego w Katowicach, co zostało potwierdzone podpisaniem stosownej umowy.
Wiedzieliśmy już, że ważne jest, aby ludzie w starszym wieku czuli się potrzebni, mogli spożytkować swój wolny czas na emeryturze przyjemnie, prozdrowotnie. Przede wszystkim wiedzieliśmy, że musimy postawić na ich aktywizację, na aktywność, nie tylko fizyczną i ruchową, ale również intelektualną.
Świętochłowicki Uniwersytet niemal na początku swej działalności został członkiem Ogólnopolskiej Federacji Uniwersytetów Trzeciego Wieku w Nowym Sączu. Dzięki temu uniwersytet odniósł wiele korzyści. Przeszkolił kadrę liderów i słuchaczy oraz uczestniczył w konferencjach i seminariach. Ambicją organizatorów było, by seniorzy dysponujący wolnym czasem po przejściu na emeryturę mogli go wykorzystać z pożytkiem i przyjemnością. Dlatego też studentom zaproponowano udział w licznych wykładach i zajęciach fakultatywnych.
Moje zajęcia w Uniwersytecie Trzeciego Wieku dotyczą historii literatury, jako że jestem polonistą, i dotyczą historii regionu Śląska i tak zwanej Małej Ojczyzny, czyli Świętochłowic. I powiem, że to są naprawdę bardzo satysfakcjonujące też dla mnie spotkania, bo po pierwsze już na pierwszych zajęciach, które miałem przed laty, to spotkałem wielu znajomych, oprócz tego nawiązałem nowe znajomości, a wiadomo, że najprzyjemniej mówi się do osób, które się zna, które się lubi. A mnie jeszcze dodatkowo satysfakcjonuje to, że ludzie bardzo żywiołowo reagują.
Słuchaczom uniwersytet stworzył możliwość edukacji w różnych dziedzinach nauki, począwszy od medycyny, przez profilaktykę zdrowotną, nauki humanistyczne, ekonomiczne i społeczne, kulturę oraz sztukę, na nauce o Ziemi i wszechświecie kończąc.
Próbowałem znaleźć sobie jakieś nowe miejsce w życiu, oczywiście oprócz wnuków, rodziny i tak dalej. Chciałem coś robić i między innymi trafiła do mnie informacja, że w Świętochłowicach Działa, czy utworzył się Uniwersytet Trzeciego Wieku i przyznam szczerze, skusiła mnie informacja, że prowadzone są kursy języka obcego. W moim wypadku wcześniej zacząłem przygodę z językiem angielskim i chciałem sobie utrwalić, przypomnieć, czy coś w tym stylu. Zapisałem się.
Oprócz kształcenia studentom zaproponowano również szereg form aktywności intelektualnej, psychicznej i fizycznej, odpowiednich do wieku, stopnia sprawności i zainteresowań.
Odnalazłam się praktycznie we wszystkim, bo jak komuś mówię, to ja jestem cały tydzień zaangażowana. Nie chcę mówić, że na emeryturze brakuje mi czasu, bo zawsze mówiłam, że tego nie powiem. No ale czasem bywa tak, że z pewnych rzeczy domowych, ogródkowych trzeba zrezygnować.
Od początku funkcjonowania uniwersytet podejmował różne aktywności. W roku aktywności osób starszych oraz integracji międzypokoleniowej stowarzyszenie zorganizowało debatę pod hasłem Ja wolontariusz, w której oprócz słuchaczy uniwersytetu uczestniczyli także uczniowie Gimnazjum nr 3 w Lipinach. Przedstawicieli samorządów województwa śląskiego oraz liderów uniwersytetów z regionu zaproszono z kolei na konferencję poświęconą strategii działań na rzecz starzejącego się społeczeństwa, jaką stowarzyszenie zorganizowało na Wydziale Nauk Społecznych Uniwersytetu Śląskiego.
To jest jedna z regionalnych konferencji, bo nie może być tak, żeby w Polsce tylko w Warszawie powstawały plany i programy.
Uniwersytet był także gospodarzem Śląskiego Forum UTW, zorganizowanego przy współudziale Ogólnopolskiej Federacji UTW.
Najsilniejsza grupa i ciągle rozwijająca się to są stowarzyszenia uniwersytetów trzeciego wieku, a więc organizacje obywatelskie, które powstają głównie z inicjatywy samych seniorów, osób starszych.
Studenci dwukrotnie brali udział w olimpiadzie Seniorzy na Start, organizowanej przez Uniwersytet w Łazach, po czym sami stanęli na wysokości zadania i na teren Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka zaprosili reprezentantów okolicznych uniwersytetów, by zmierzyć się z nimi w ramach uniwersjady w kilku konkurencjach, jak pływanie, tenis stołowy, wyścigi rowerowe, strzelanie czy marsz Nordic Walking.
Trzeba też podkreślić, że mieliśmy bardzo bogaty program, bo na uniwersjadzie to nie tylko były dyscypliny, prawda, jak pływanie, tenis stołowy, marsz Nordic Walking czy wyścig rowerowy. Myśmy przede wszystkim organizowali dla kibiców, którzy z tymi drużynami, zawodnikami przyjeżdżali, taki bardzo bogaty program.
I artystyczny, bo zawsze był ciekawy występ, ale również były zajęcia takie ruchowe.
Znaczącym wydarzeniem dla uniwersytetu było przyznanie tytułu Zasłużony dla miasta Świętochłowice, co utwierdziło stowarzyszenie w przekonaniu, że należy kontynuować działania poprawiające jakość życia seniorów. W ramach rządowego programu ASOS uniwersytet pozyskał środki na realizację projektu Starzejemy się w dobrym stylu, który powstał przy pomocy Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie. Projekt obejmował serię wykładów z zakresu profilaktyki zdrowotnej, kilka wyjazdów edukacyjnych oraz zajęcia sportowe. Udział w nim wzięło 80 seniorów, w tym także nie będących słuchaczami uniwersytetu. Modelowa współpraca z Uniwersytetem Pedagogicznym zaowocowała podpisaniem kolejnej umowy patronackiej. Seniorzy, chcąc realizować swoje artystyczne zamiłowania i pasje, rozpoczęli przygodę ze scenicznymi deskami. W ramach warsztatów teatralnych powstała grupa Odnowa, która pod patronatem Teatru Witkacego z Zakopanego przygotowała 3 spektakle. Występy Teatru Odnowa cieszyły się popularnością w mieście i nie tylko, a studenci byli znakomitymi ambasadorami Świętochłowic w Polsce.
Znalazł się w naszym gronie, wśród osób chętnych do udziału w tych warsztatach, w tych zajęciach teatralnych, pan reżyser Andrzej Bienias. Muszę powiedzieć, że zaskoczył nas bardzo. W niebywały sposób otworzył nasze dusze. Myśmy stali się nagle innymi ludźmi. Poczuliśmy, że w każdym z nas drzemie jakiś artysta. I nauczył nas jednej ważnej rzeczy. Nikt z nas nie kreował się na gwiazdę, tylko pracowaliśmy zespołowo, słuchaliśmy siebie nawzajem na tych deskach i to zafunkcjonowało, to zaowocowało naprawdę wspaniałymi przeżyciami.
Jedynie pan Kalmita uniknie normalnej kary. Owszem, kieliszki i trunek pozostaną na stole aż do przyjazdu pani Narcyzy. Przypuszczam, że małżonka ucieszy się z niefrasobliwego trybu życia, jaki pan prowadzi.
Naskarżycie?
Nie proś.
Rencista Pożarski pożegna się ze swoimi spacerkami po mieście.
Bo siostra się mści.
Ja? Pan wybaczy, ale nie zrozumiałam pana. Ja się mszczę? A niby za co?
Wielka rzecz. Pewno, że siostra się mści.
Odpowiedzieć siostrze? Hrabina de Profundis dzisiaj tańczyła na ścieżce.
Boże, jak ja lubię tańczyć. Milczeć! Proszę o natychmiastową ciszę.
Nie wstyd pani?
Nie, nie wstyd, siostro Mario. Ja tak lubię. Ja tak lubiłam tańczyć.
A teraz lubi pani leguminę. Myślę, że przez tydzień zrezygnuje pani ze słodyczy, pani hrabino.
Pamiętam, że dużo, dużo tekstu było. Grałem Kalmitę w Chłopcach i niestety było dość, dość tekstu do nauczenia się, a wiek swoje robi. <laughs> Mam nadzieję, że w trakcie spektaklu ludzie, którzy znają doskonale tą sztukę, nie połapali się, gdzie popełniliśmy błędy.
W czym problem, sierżancie?
Ta pani przyszła zameldować, że gdy rozmawiała z kolegą, usłyszała włamanie do sypialni i stwierdziła zniknięcie 5000 złotych.
Rozumiem. Gdzie pani mieszka?
Ceglana 121, Świętochłowice.
Ceglana 121, Świętochłowice.
Znowu włamanie przy Ceglanej?
Myślałam, że zamknęliśmy włamywacza w zeszłym roku.
Tak, ja nie pytam ją.
Pewnie włamał się ktoś inny.
Dziękuję, sierżancie. Zaraz się tym zajmiemy. To pańskie zadanie! Zawiadom wszystkie wozy. Kochanie, wrócę dziś późno.
Marzyłam o tym, bo to każda dziewczyna zbierała zdjęcia aktorów i aktorką chciała być. Ale to, że będę mogła spróbować i to w takich poważnych rolach, że się wyrażę, głównych prawie, że to tego się nie spodziewałam. Tego się nie spodziewałam, ale nasza cała trupa się odnalazła w tym.
Ach, ty poczciwy, głupi misiu.
Królik już nigdy nie będzie mógł używać swoich drzwi frontowych.
Że nie będzie mógł używać drzwi frontowych? Nic podobnego, ma się rozumieć, że będzie mógł.
No to dobrze.
W najgorszym razie, jeśli nie będziemy mogli cię wyciągnąć, Kubusiu, to wypchniemy cię z powrotem.
Jeśli przepchałeś się już tak daleko, byłaby wielka szkoda zmarnować ten cały twój wysiłek.
Tak. Nie pozostaje nam nic innego, jak poczekać, aż trochę schudniesz.
A ile czasu trzeba na to, żeby trochę schudnąć?
Myślę, że co najmniej tydzień.
Ale ja nie mogę sterczeć tu przez cały tydzień.
Możesz, możesz, to łatwo da się zrobić, Kubusiu.
Poczytamy ci trochę.
I mam nadzieję, że śnieg nie będzie padał.
Cały tydzień. A co będzie z jedzeniem?
Obawiam się, że nic.
Ale będziemy ci czytać.
We współpracy z wolontariuszem Jerzym Wawrzyczkiem studenci zrealizowali ekologiczny projekt Zielone trawniki, czyste chodniki. Sprzątaj po swoim psie, bo on tego nie potrafi. Projekt finansowany był ze środków ArcelorMittal Poland, a w jego ramach na osiedlu w Piaśnikach i w parku imienia mieszkańców Hejlo zamontowano pojemniki na psie kupy. Swój dorobek uniwersytet prezentuje lokalnej społeczności, biorąc udział w dorocznym pikniku organizacji pozarządowych, gdzie największy aplauz widzów zdobywa zespół taneczny UTW. Studenci uniwersytetu bardzo chętnie korzystają z wyjazdów edukacyjno-rekreacyjnych. Do tej pory odwiedzili m.in. Zakopane, Czorsztyn, Szczawnicę, Wrocław, Łódź, Ojców czy Pławniowice.
No, mnie najbliższe są sprawy związane z rekreacją, sportem. No, przed chwilą wyszedłem z basenu, więc to jest chyba dobry przykład, że taką działalność też prowadzimy. I zajęcia natury krajoznawczo-turystycznej, bo to wynika z profesji i faktu, że przez x lat pracowałem jako geograf w naszym liceum.
Wyznacznikiem szybko upływającego czasu były coroczne inauguracje i zakończenia roku akademickiego. Udział w nich brały osoby sprawujące w naszym kraju funkcje publiczne. Spotkania te stwarzały okazję do zwiększania partycypacji seniorów w budowaniu społeczeństwa obywatelskiego. Przez lata gośćmi uniwersytetu byli m.in. Rzecznik Praw Obywatelskich profesor Irena Lipowicz, eurodeputowany dr Jan Olbrycht, profesor Dorota Simonides, senator Rzeczypospolitej, prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego Andrzej Kraśnicki, a także rektorzy wielu uniwersytetów i liczni profesorowie.
Ja jestem starym nauczycielem akademickim, w związku z czym dla mnie wykładanie jest dużą przyjemnością. Jeżeli mam do czynienia na dodatek ze studentami Uniwersytetu Trzeciego Wieku, którzy przychodzą po to, żeby posłuchać, to to jest duże wyzwanie i staram się to robić jak najczęściej.
Tradycją stała się także doroczna msza święta odprawiana w intencji wszystkich seniorów miasta, w której licznie uczestniczą słuchacze uniwersytetu. W piaśnickim kościele odprawił ją ksiądz arcybiskup senior Damian Zimoń.
Jest to bardzo dobra rzecz, Uniwersytet Trzeciego Wieku.
Bo nie dosyć, że spełnia jakieś tam marzenia z młodości, to mamy tyle tego, bo mamy i wycieczki, i wyjazdy, to mamy tyle tematów, że praktycznie każdy znajdzie coś dla siebie.
W latach 2020 i 2021 ze względu na pandemię koronawirusa uniwersytet musiał czasowo zawiesić swoją działalność. Wykłady z sal audytoryjnych udało się jednak przenieść do sieci i słuchacze mogą je odtwarzać w dogodnym dla siebie terminie. Wykłady online prowadzili magister Urszula Kłosińska, profesor Akademii Sztuk Pięknych doktor habilitowana Irma Kozina, dr Barbara Lewicka, dr Dominika Sozańska, dr Anna Żurek, dr Marcin Gacek, magister Stefan Janta, magister Marcin Pawlas, magister Marian Piegza, profesor doktor habilitowany Uniwersytetu Pedagogicznego Norbert Pikuła, ksiądz dr Stanisław Puchała czy redaktor Jacek Woleński.
Zdecydowaliśmy się zaproponować formułę online, ale taką, nie polegającą na wygłaszaniu tych wykładów dla studentów w czasie rzeczywistym, bo tak stosowały inne uniwersytety w Polsce. Natomiast ja myślę, że ważne jest, że ten senior może usiąść przy tym urządzeniu, obojętnie jakie posiada, czy to smartfon, czy to tablet, czy to laptop, prawda, czy komputer, i obejrzeć ten króciutki, dwudziestoparominutowy wykład w czasie dogodnym dla siebie.
Studenci seniorzy, którzy są związani z Uniwersytetem Trzeciego Wieku w Świętochłowicach, pełnymi garściami czerpią z jesieni życia.
Czynimy starania ku temu, aby ta aktywność nasza w środowisku była zauważalna i aby tych pomysłów nie brakowało. Na pewno dalej będą te wykłady, na pewno będą wyjazdy, na pewno będą zajęcia fakultatywne, aczkolwiek to z roku na rok zmienia się w zależności od tego, jakie widzimy zapotrzebowanie, jakie zapotrzebowanie zgłaszają nasi członkowie, nasi słuchacze.
Stowarzyszenie z pewnością kontynuować więc będzie ideę kształcenia ustawicznego, by coraz większa grupa świętochłowickich seniorów mogła aktywnie spędzać wolny czas i poszerzać swą wiedzę w wielu aspektach.
Uniwersytetowi Trzeciego Wieku mogę życzyć dobrego sponsoringu, bo jeżeli tego nie będzie, no to będzie trudno z działalnością. A słuchaczom mogę życzyć pogłębienia umiejętności z różnych dziedzin i zdobywania nowych wiadomości, ale przede wszystkim życzę im jednego, żeby zachowali uśmiech, bo uśmiech nie tylko umila życie, ale też przedłuża, a to jest najistotniejsze.